Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże nasz Ojcze, Ty namaściłeś jednorodzonego Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrystusa, na wiekuistego kapłana i Króla Wszechświata, aby dopełnił tajemnicę odkupienia rodzaju ludzkiego, ofiarując siebie samego na drzewie krzyża jako niepokalaną ofiarę pojednania i aby poddawszy swej władzy wszystkie stworzenia, przekazałeś nieskończonemu majestatowi Twojemu wieczne i powszechne królestwo, królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Prosimy Cię pokornie, ześlij swoje błogosławieństwo na ten obraz Chrystusa Króla i spraw, abyśmy wpatrzeni w Jego podobiznę oddawali się Mu należną cześć jako naszemu Panu i Zbawcy, a naśladując przykład Jego życia, siebie upodabniali do Niego. Pomóż nam, przymnóż nam łaski, abyśmy odważnie budowali Królestwo Boże w sobie, w naszych diecezjach, parafiach, oddziałach, środowiskach pracy, w całej naszej Ojczyźnie. Daj nam, abyśmy po ziemskim życiu dostąpili radości udziału w Królestwie Niebieskim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Ja chciałem powiedzieć tylko dwa słowa o tym obrazie. Został namalowany przez uzdolnionego artystę młodego pokolenia Michała Stetkiewicza, który jest na sali. Może się pokaże. I obraz został namalowany do tekstu z Dziejów Apostolskich, rozdział siedem, werset czterdziesty dziewiąty. Niebo jest moim tronem, a ziemia podnóżkiem stóp moich. Jakiż dom mi zbudujecie tu na ziemi, mówi Pan.
Dziękujemy bardzo za poświęcenie księdzu kardynałowi. Jak ma czas, to jeszcze zapraszamy chwilę, może już chce wracać, także prosimy bardzo. Teraz zgodnie z planem wystąpienie będzie miał pan profesor Andrzej Flaga.
Eminencjo, księże kardynale, księże biskupie Stanisławie, drodzy kapłani i drodzy czciciele Jezusa Chrystusa Króla. Tematem mojego wystąpienia, jedynego przewidzianego na dzisiaj, jest ogólnopolskie dzieło intronizacji Jezusa Chrystusa Króla. Proszę wybaczyć, że w wielu miejscach będę pomijał nazwiska osób, będą one w pełnym tekście. Będzie to tekst nieco skrócony. W tym roku wypadają trzy ważne rocznice, gdy chodzi o intronizację Jezusa Chrystusa Króla w Polsce. sto dwudziesta rocznica urodzin Służebnicy Bożej Rozalii Celakówny, nazwanej przez nas apostołką intronizacji Jezusa Chrystusa Króla w Polsce. dwudziesta piąta rocznica działalności zrzeszeń intronizacyjnych w Polsce, które zjednoczyły się i działają w ramach ogólnopolskiego dzieła intronizacji Jezusa Chrystusa Króla. I piąta rocznica proklamacji jubileuszowego aktu przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana, historycznego wydarzenia w Kościele, Narodzie i Państwie Polskim. Proklamacja ta tego aktu odbyła się w dniu piętnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku w Bazylice Bożego Miłosierdzia Archidiecezji w Łagiewnikach w przeddzień Święta Chrystusa Króla, na zakończenie roku Świętego Miłosierdzia z udziałem najwyższych władz kościelnych i państwowych oraz około dwustu tysięcy wiernych. Władzę duchowną reprezentowało około pięćdziesięciu pasterzy Kościoła katolickiego w Polsce w asyście tysiąca kapłanów. Władzę świecką reprezentował prezydent Andrzej Duda, członkowie rządu i parlamentu. To historyczne wydarzenie uznajemy za najważniejsze w całym procesie intronizacji Jezusa Chrystusa, duchowego Króla i Pana naszego narodu i państwa polskiego. Jest ono porównywalne z chrztem Polski, który trzeba uznać za pierwszą intronizację Jezusa Chrystusa Króla w naszym narodzie i państwie. Akt intronizacyjny to nie deklaracja polityczna, a akt wiary. Jest dobrowolnym zobowiązaniem podjętym przez władzę, władzę duchowną i świecką oraz naród polski do przestrzegania przykazań Bożych w życiu indywidualnym, społecznym i państwowym. Akt ten według zapewnień Pana Jezusa w przesłaniu skierowanym do Służebnicy Bożej Rozalii Celakówny będzie wsparty łaską przemiany i odnowy moralnej w Kościele, Narodzie i Państwie Polskim. Dokonana intronizacja sprawia, że Polska katolicka i suwerenna jest uratowana od zagłady.
Opracowanie, przygotowanie i proklamacja aktu intronizacyjnego były możliwe głównie dzięki następującym faktom i wydarzeniom. W dwa tysiące dwunastym roku Komisja Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski podjęła wysiłek bliższego poznania poszczególnych ruchów intronizacyjnych i analizy treści, które głoszą. W dwa tysiące trzynastym roku biskupi dokonali reorganizacji dotychczasowego zespołu i powołali do istnienia zespół do spraw ruchów intronizacyjnych, do którego oddelegowali najpierw siedmiu, a później dziesięciu biskupów, w tym dwóch arcybiskupów, do, do dialogu i prac z przedstawicielami ruchów intronizacyjnych gotowych do współpracy z tym zespołem. Przewodniczył zespołowi biskup Andrzej Czaja, ordynariusz opolski i przewodniczący.